Dobra, w kolejnym odcinku witam was znowu sam, mm, bo ja nagrywam odcinek po odcinku właściwie, więc e, nie dziwcie się, że nawet e, no nie, e, spam vehicle, e, driver, e, że generalnie nie ma tutaj nawet ze mną nie, nieudanego trolla, ale no mówię, próbowaliśmy już niejednokrotnie. E, nie przyjadę tędy? Ajajajaj. Że generalnie no jest ciężko z tymi misjami i żeby jakoś się połączyć, to jest naprawdę cud. Więc dlatego mówię, mówiłem wam już o tym, nie chcę się powtarzać, bo nie ma takiego większego sensu. A ja tu sobie spokojnie robię kolejne misje. A, to to z tym... Dobra. Widzę, że coś tu jeszcze do mnie pisze. Więc z racji tego... Okej, wchodzimy sobie. Eee, wygrałem trzysta tysięcy złotych, tylko wyszli es em es-a i w ogóle pięć tysięcy jeszcze. Co jest dla mnie głupotą zresztą wysyłanie takiego, takiego typu es em es. Dobra, jestem uzbrojony, więc e, mi nic nie potrzeba. E, takiego typu es em esy to jest tak naprawdę spam, zwykły spam. Bo jak to pani Barbara Kwarc kiedyś... O, widzicie, zaczynam chyba rozkminiać coś, yy, grając w Borderlandsa i to sam. Jezus. Yy, kiedyś pani Barbara Kwarc yy, miała... Właśnie też dostała takiego typu es em es-a, tylko że wiecie, ona jest osobą, no, która... No jest na ten swój sposób bekowa, tak? No i ona na poważnie wzięła oczywiście e, to z tym... po dostaniu takiego es em es-a i udała się do firmy, która e, rzekome es em esy, znaczy rzekome es em esy, e, es em esy tego typu właśnie wysyła e, po różnych ludziach i ona zaczęła kłócić się z panią, no z panią, która to tam pracuje, więc może to nie do końca dla tej pani fajnie, ale z drugiej strony e, może oduczy ich to wszystkich e, spamienia właśnie takim, takimi es em esami. No i pani Barbara e, oczywiście musiała nawulgaryzować, wiadomo, bo to jest jej sposób bycia taki, ale Generalnie kobieta trochę ją nawyzywała i na początku, znaczy na końcu odcinka, e, żeby nie wyjść z pustymi rękami, co zrobiła? Podpierdoliła po prostu laptopa. Ło, panie, jeszcze jakiś podpalający.
You found an explosive weapon. Shots fired from these weapons have a chance of exploding upon impact for massive damage.
Co tu się dzieje? A tu chyba zaraz wejdziemy do jakiegoś nowego miasta, tak mi się zdaje. O, ale mi granata rzucili pod nogi. Mędy. O, krytyk. Ha! Nie warto było ryzykować stratę kasy. O właśnie, przydałby się teraz jeszcze ktoś, kto pomógłby mi generalnie nie tylko w komentowaniu filmu, no bo to, to tam jest mały szczegół, ale przede wszystkim w noszeniu rzeczy i, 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 i coverowaniu gdzieś tam z daleka tego, co ja poczynam, to bo, bo widzicie, ja tu padam często dlaczego? Ponieważ ja biorę wszystkie obrażenia na siebie, ja idę ciągle do przodu, nie, nie cofam się przed niczym, dlatego też e, trudno by... Dobra, zrobiłem jedną rzecz. E, trudno by to wyglądało inaczej niż teraz. Mhm. E, mamy darmowy punkcik. To wykorzystam go na coś od razu. E, właśnie na damage. E, jakie działko może tutaj zadać, bo to jest dosyć ważne. Bez tego właściwie działko nasze, jeżeli nie ma damage'a, jest bezużyteczne, bo tak naprawdę, znaczy no nie jest bezużyteczne do końca, ale na pewno mija się z celem, jeżeli nie inwestujemy w damage, jakie zadaje działko. Dobra, to już wszystko zeskauciłem. Możemy udać się w stronę tą, którą sobie otworzyłem. Ja już słyszę. Ło! O, się przestraszyłem. Już mi się kisiel w gaciach zrobił aż. Chodź. Podejdź. No nawet nie musiałeś do mnie podchodzić, ale dzięki, bo miałeś apteczkę. Ło. Beach. dwadzieścia, trzydzieści pięć. A te mają też trzydzieści pięć, ale wyglądają ładniej.
A to one tak działają. Transfuzyjne. Fajne, fajnie, fajnie działają. A to on jeszcze życia mi kradł. O tak, to takie to ja chcę. Masz. Przez przypadek. A to z działka gościu nawala. Dobra, spoko. Tak się chcesz bawić? On od razu wie, gdzie jestem, więc też nie będzie to łatwe. O, trafiłem gościa. Dobrze, że czasami mam taki rozrzut. Czasem się przydaje. Jak to mówią, gówno daje, ale się przydaje, więc yy, tym razem się przydało. Więc bardzo dobrze, bardzo powiem wam, że dobrze. My się dajemy coraz bliżej Sledge'a. Będę musiał sobie zaraz przypomnieć, kim był Sledge. Bo serię z Let's Play z Borderlandsa widziałem całą, dlatego też yy, dlatego też powinienem kojarzyć, kim był Sledge, ale nie mam w tej chwili pojęcia. Słabe te bronie. Ale nie wiedział, z której strony biegnę. Dopiero się skapnął po jakimś czasie. Patrzcie na to. Nie ogarniam, co się dzieje, to go zabiłem. Dobra, w każdym razie tylko jed jeden był taki do, do skarania. Yy, słabe. Elektryczne obrażenia, aczkolwiek te granaty transfuzyjne, które teraz mam, są naprawdę awesome. Wrzuciłem może jednym i to teraz razem z wami. Gdzieś tutaj, ale są awesome. On chyba z szafki wyskoczył. Chyba, ale pewien nie jestem. O, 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 ale nie w tą stronę na razie mam iść. Chociaż... Wygląda na to, że chyba tak. Więc zaraz się tam udamy. Z tej strony zobaczę, czy jest jakieś wejście, czy są jacyś ludzie. O właśnie. Właśnie dla takich względów, jeżeli miałbym... Ło, panie.
A jeszcze ludzkie głosy mają. Dawaj kasę. Kasę zbieram. Kasa mi się na ammo przyda. Przecież jego tutaj pełno znajduję w tej chwili. No i to wszystko to Combat Rifle. No i dobrze w sumie, że znajduję, bo to jest strasznie dużo... Yy, strasznie dużo... Yy, mam... Yy, co ja miałem powiedzieć? Miałem, że mam strasznie dużo generalnie plucie. Uuu, uuu, panie. Ale będzie sprzedaż dobra. Chociaż jeżeli miałbym już nosić shotguna, to nie tego. Tylko właśnie tego. Mój kolega zapewne by zaszczycił się taką bronią. Może jeżeli będzie taka szansa, jeżeli będzie szansa, że będę mógł z nim nagrać cokolwiek jeszcze, znaczy w sensie, że to z Borderlandsa mi chodzi, chociaż marne są szanse na to, no ale jeżeli byłaby taka szansa, to bardzo yy, chętnie podzieliłbym się z nim tą bronią. Ale idziemy yy, pobić tego Sledge'a całego i zdobyć yy, jakiś antyczny artefakt Eridiana. A to za chwilę. Patrzcie, jak ciemno jest, to generalnie nie widać tych ludzi. Kto mnie chce tu zdjąć? Bo ja słyszę tylko take them out, to już wiem, że mnie chcą zdjąć. Tu może zaraz coś wyjść. Dobrze, że mnie nie widzą z takiej... No. Ale bym dostał, by dostał w głowę, ja. Dobra. To ja może ci dziewiętnasty poziom jeszcze wbiję razem z wami. Ła, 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 ła. Dobra. Dobrze, że mam trochę apteczek przy sobie. Ale nie wiem, czy to coś da. Pajace. Prawie dostał. Dostał. Tu jesteś, pajacu. O, po kuśce dostał. Jaka szkoda. Uuu. Tylko nie psycho.
Dobrze. Zaaplikowałem sobie jakąś ampułkę. Tutaj raczej nic nie ma, aczkolwiek jak będę wracał, to sobie zeskaucę dokładnie e, miejsce. Tutaj. No. E, e, e. Tak jest. <laughs> Fajnie, że ten mój bohater jeszcze komentuje dokładnie e, <laughs> e, tych lapsów tutaj. To też mi tak skomentował. Tak nagrodę przyszedł, żeby w głowę dostać. Tak w nagrodę tylko. Tacy to tylko w nagrodę dostają ludzie. To trzeba wejść do środka. To trzeba wejść do środka. I wygląda mi na to, że to nie tutaj. Tylko na obok gdzieś. O. Ale mnie dostrzegł. Dostał? A nie, odrzuciło go chyba. Ale bajer. Critical hit. A co to? E, słabsza. Myślałem, że lepsza, to bym wziął, ale jeżeli jest słabsza, to nie ma sensu. No nie mogę trafić tego gnoja. Wszyscy się ruszają. To za placki. Dwa tysiące punktów dostałem z tego lapsa. O! Patrz, oni, oni stoją w miejscu i nic więcej nie robią. Się zbugowali czy coś? Dobrze. Przynajmniej dali mi to, czego oczekiwałem, a mianowicie ammunition. Kolejne. Yy, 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 jak tu wejść? A tu jest chyba jakieś może wejście.
Hmm. Chociaż nie wygląda mi to na żadne wejście tutaj. Ale tu trzeba się gdzieś dostać, to jest pewne. E, to jest bardzo pewne. Rzekłbym nawet. Aczkolwiek nie widzę dokładnie miejsca bezpośredniego. A może jednak widzę. Jak już tak podszedłem, musiałem to zrobić. Patrzcie, co za laczki. Chociaż dobrze, dobrze mi to teraz w duszę gra, bo yy, generalnie amunicji to się wystrzelałem dosyć sporo na nich. O, tysiąc... Przecież tu nie ma sklepu. Co za biedota. Jakiś sklepik mają, cokolwiek, whatever. Tam posprzedawał, pokupował. Ale i tak miażdżę. Miażdżę ludzi, miażdżę. Nie ma tak dobrze. Jakby było dobrze, to by nie było źle, nie? Co ja gadam właściwie? <laughs> Dobra, nie wiem, co ja gadam. Ale generalnie niszczę, niszczę i to bardzo dobrze ich niszczę. Oni aż są, chcą ssać moją amunicję. Aż sami się wystawiają. Pięknie. Schowam się, schowam. Co powiecie na to? Co powiesz na to? Hehe. Przywitałem was grzecznie. Znaczy wy mnie grzecznie przywitaliście, a ja was trochę potraktowałem z rakietki, ale co tam. Teraz się bawię. No nie! Jak mnie szybko sklepali. Nie trafiłem, serio? <clears throat> Dostał. Ale dobrze.
Uuu. To musiało boleć. I to mu przyznam rację.
This'll help.
Ale nie do strzelby potrzebuję ammo. A, rany. I tam widziałem windę, więc sobie tą windą pojedziemy. Use. Repeat. Combat. I może jeszcze trochę... Nie, nie, nie. Launcher. Dobra. I klepiemy. Zobaczymy. Kogo się spodziewać tam będę musiał. Chociaż właściwie...
This one is a brute, and he has a powerful shield you will need to whittle down before you can hurt him. Don't let him touch you.
A, to na dwa wyjścia można. Nie podoba mnie się. O, o, o my gosh. Ale to jest wielkie bydle. Sledge. A to jest kolejny ten. To jest kolejny boss. Masz jeszcze tu dla kolegę. I no mojego. Zrobimy sobie jeszcze tak. Jeszcze jednego sobie dodamy. O! Już go prawie pokonałem. Łopanie! Burning Psycho. Uuu, zabiłem. Ale nie przeżyłem. <laughs> Dobre. Coś we mnie strzela. Dobra. Przynajmniej tyle, że mnie od razu przeteleportowało. Czy ja sprzedałem wszystkie niepotrzebne graty? Bo tam coś fajnego wypadło. Tak. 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 Dobra. Sprzedałem wszystkie śmieci. Zobaczmy jeszcze, co tam wypadło. I zaraz się z wami pożegnam, bo ja wiem, że tutaj e, film prawdopodobnie e, spełnia już moje oczekiwania względem czasu, jaki, e, jaki no trwania tego filmu, tak? Co to? Strzelba. To się chyba przerzuca na strzelbę aż.
Ole się rozsypał. Ale tutaj jest rzeczy w nagrodę za to. Co to? O. Artefakt Eridiana.
I bet you would like to know what that is. The vault is real. What you are holding is the key that opens it. One part of it, anyway.
Dobra, mamy hajsik. Czyli tutaj zrobiliśmy wszystko. Jo, widzieliście to? Dobra, zresztą nieważne. Eee, to było coś tam warte, to była ta e, czaszka tego kierowcy, znaczy e, posążek tego kierowcy. Eee, ja dzisiaj zrobiłem już wystarczająco dużo, żegnam się z wami. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku e, z serii e, właśnie Borderlands. Na razie.